Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Michał Kołtyś, warszawski inwestor. Ponieważ kręcimy tu za chwilę inny materiał, to przy okazji pomyślałem, że pokażę Państwu pewne elementy, na które zwracamy uwagę przy zarządzaniu najmem. Jest to mieszkanie w moim portfelu mieszkań inwestycyjnych, emerytalnych, jako część mojej emerytury rentierskiej. Zmienił nam się właśnie najemca i no, ponieważ jakby są to takie elementy, które czasami się powtarzają, to stwierdziłem, że zwrócę na to uwagę, żeby pomóc Wam lepiej zarządzać najmem w swoich mieszkaniach. Tutaj w tym miejscu leżał taki biały, okrągły dywan. Mieszkanie jest już posprzątane po najemczyni, więc pewne rzeczy muszę Wam po prostu opowiedzieć. Tu, gdzie widzicie taki teraz prostokątny dywan, był okrągły dywan. On był biały, najemczyni się on zabrudził, bywa, więc go uprała. Twierdziła, że uprała go e, przez firmę sprzątającą, no ale rachunku nie była w stanie znaleźć. Prawda jest taka, że uprała go sama. Teraz coś Wam pokażę. I e, po tym, jak uprała ten dywan, to jest gruby dywan, ten wcześniejszy też, no to oczywiście prała go na gresie. Uprała go i położyła go tutaj, żeby wyschnął, wysechł. Więc ten dywan schnąc, całą swoją wilgoć, Misza, jakbym Cię mógł prosić tutaj, całą swoją wilgoć przekazał na, zobaczcie, na szafę. Więc mamy zniszczoną tak naprawdę całą szafę. Najemczyni to zakleiła taśmą, żeby nie było widać, no ale no nie przeszło. Oczywiście to jest to, co <laughs> najczęściej słyszę. Od wykonawców nie da się, a od e, części najemców tak już było. No ale ponieważ mamy dokładną e, dokumentację fotograficzną przy przekazywaniu mieszkania, no to tak już było, nie przeszło. Mamy mieszkanie, mamy szafę do wynajęcia, już ją zamówiliśmy, przyjedzie we wtorek. No, to, co jest teraz, jest niebezpieczne. Ta szafa, gdybym ją otworzył, to ona tak naprawdę przewróci się. O. Więc nie możemy tego tak zostawić. Byłoby to niebezpieczne, więc wymienimy tą szafę. Druga rzecz, no, ponieważ ten dywan leżał tutaj, no to tak samo popatrzcie tutaj, ta cała wilgoć weszła też w drzwi. I z drzwiami jest dokładnie to samo, można je sobie poobierać. O. Całe to wszystko spuchło, spuchło, podchodziło. Ja wiem, że powiecie, że jakby to były drogie drzwi za siedem tysięcy, Jakby to były drzwi za siedem tysięcy, te to w pełni drewniane, to jest szansa, że mniej by się zniszczyły, ale gdyby to były drzwi drewniane wszystkie, to musielibyśmy za wynajem brać trzydzieści procent więcej niż bierzemy. Więc jak już będziemy bogatym krajem, w których najemców jest stać na to, żeby płacić na, za mieszkania e, więcej, e, no to będziemy tak e, robili. Na szczęście tutaj ta futryna aż tak nie ucierpiała, delikatnie. Tak jak widzicie, już zamówiliśmy nowe skrzydło drzwi, więc w poniedziałek przyjdzie nasz wykonawca i tutaj Handy Design mi to wymieni. No ale to jest taki element i gdybyśmy nie mieli dokumentacji fotograficznej, to prowadzilibyśmy rozważania, tak już było, samo się zdarzyło i tak dalej. No a tak, to też jest plus jakby dla najemczyni, bo to skrzydło drzwi nie jest drogie. Nie wiem, ile kosztuje. To jest usługa, którą Handy dla mnie robi. Kolejna rzecz, jeszcze sobie wejdźmy na chwilę. No, zniszczony czymś nie do odeprania dywanik łazienkowy, no ale takie rzeczy się niszczą, więc już też kupiliśmy nowy na wynajem. Widzę, że chyba tutaj dziewczyny już przywiozły, leży, więc znowu będzie piękny, biały. Słuchajcie, to nie jest drogie, no i higieniczne i tyle, więc trzeba to, trzeba to wymieniać. Ale oczywiście koszty wymiany tego dywanika pokrywa poprzednia najemczyni. No, nie jest moją winą, że go zmieniła na kolor zielony. Czy takie drobiazgi mamy tutaj do, do naprawy, tak, typu deska toaletowa, która się chodzi, tak, nie była dokręcana, wiadomo, używamy tego. Czy drzwi od prysznica, które przestały się przesuwać z jakichś powodów. Prawdopodobnie ten prysznic był w takim stanie posprzątania, że najemczyni było wstyd, w jakim stanie czystości zostawiła to mieszkanie. Najpierw stwierdziła, że sprzątała, potem, że myślała, że i tak z kaucji posprzątamy. Nieważne, to nie o to chodzi, tak? Nie pokazuję wam przed, po sprzątaniem. No, ja się zawsze zastanawiam, jak to jest, że kobiety są w stanie mieszkać w takich warunkach sanitarnych, takiego poziomu czystości. Nie wiem, nie moje, nie oceniam najemców. Sam dla siebie się zastanawiam. W każdym razie teraz już jest wszystko posprzątane. Tak jak widzicie, wszystkie te elementy, poszewki są wyprane. Narożnik jest wyprany, nowy dywan, wymienimy szafę. Tu mamy wszystko posprzątane, piekarnik, wszystko jest wyozonowane, posprzątane. Kołtyś posprzątane, posprzątane, no ale jest posprzątane, tak? Słuchajcie, spróbujemy wyjść na balkon, to jeszcze pokażę Wam jedną, jedną rzecz na, na balkonie.
Tutaj to jest ta nasza dbałość przy zarządzaniu najmem, gdzie chcemy, żeby, ja chcę, żeby mój najemca czuł się bardzo dobrze. Wymagam od niego tak naprawdę trzech rzeczy. Chcę, żeby dbał o moje mieszkanie, nie niszczył go intencjonalnie, potrafił opiekować się mieszkaniem, tak jak będzie się opiekował kiedyś swoim. To jednak nie jest hotel, gdzie za dobę bierzemy pięćset złotych, sześćset złotych, to nie jest Airbnb. Wtedy zarabiałbym dwa i pół raza więcej niż zarabiam na wynajmie tego mieszkania i wtedy zniszczenia są inne, ale jest z czego je pokrywać. Druga rzecz, której chciałbym, żeby płacił na czas, no bo tak się umawiamy, tak wygląda nasza umowa. No i trzecia rzecz to, żeby się wyprowadził. Natomiast jak się skończy już umowa najmu. Natomiast dbamy o naszych najemców. To są też takie elementy, słuchajcie, ja to trochę postaram się przesunąć, żeby Wam pokazać. Czy na przykład dokupiliśmy subwoofer, tutaj miszkę pod telewizorem, tak? Subwoofer, który będzie zamontowany, bo chcę, żeby mój najemca miał fajną muzykę. To mieszkanie już kiedyś wcześniej widzieliście, więc jest oczywiście kominek, ale dodatkowo chcę też, żeby na tym dużym tarasie, może tak, na chwilę chodźcie. Jesteśmy na ulicy Kruczej w Warszawie, więc ta ulica będzie przebudowana, właściwie będzie jednopasmowa w każdą stronę. Dużo restauracji, knajp, ale też olbrzymi szesnaście metrów kwadratowych taras. Do tych rzeczy, które już mieliśmy, też żeby najemca miał większą prywatność, to zamontujemy mu tutaj takie ładne zasłonięcie, zasłonimy mu tą, tą część, odgrodzimy. Dodatkowo jeszcze na tym tarasie, bo jest to duży taras, zapraszam Was, o, powiesimy ten, tą oto e, huśtawkę, więc będzie naprawdę przyjemnie. Przyjdzie wiosna, lato, będzie super, super przyjemnie. Tutaj jest pod spodem stelaż do tego, e, bo ja chcę, żeby najemcy czuli się dobrze, żeby to był ich dom. E, I w ten sam sposób e, ze starannością, dbałością o szczegóły dbamy o, zajmujemy się mieszkaniami, które nam Wy powierzacie pod wynajem, więc tak, moja firma też zajmuje się zarządzaniem najmem. Zazwyczaj pokazuję moje mieszkanie, nie pokazuję mieszkań klientów. Mogą sobie tego nie życzyć, mogą nie chcieć, żeby w internecie te nagrania gdzieś tam przez lata potem były, a ja sobie życzę i chętnie się z Wami tą wiedzą dzielę, więc gdybyście chcieli, żeby ktoś zajmował się dobrze Waszymi mieszkaniami, dbał o nie, zarządzał najmem profesjonalnie, a przypominam, że no, W ciągu tych dziewięciu lat dużo na ten temat się dowiedziałem. Dzisiaj dzielę się tą wiedzą, dzielę się moim systemem pracy na szkoleniach Sekrety Wynajmowania, gdzie potem też uczestnicy tych szkoleń, absolwenci otwierają własne firmy zarządzania najmem. Natomiast gdybyś chciał, żeby ktoś się dobrze zajmował Twoim mieszkaniem, to zapraszam do współpracy. Też bardzo często zadajecie mi pytanie, a ile kosztuje Wasze zarządzanie najmem? To zarządzanie najmem kosztuje piętnaście procent od opłaty netto, czyli jeżeli wynajmujesz mieszkanie za pięć tysięcy złotych i w tych pięciu tysiącach jest cztery tysiące trzysta dla Ciebie, siedemset dla a, wspólnoty czy spółdzielni na koszty utrzymania nieruchomości, to my pobierzemy te piętnaście procent od kwoty cztery tysiące trzysta złotych. To, co jest bardzo ważne, też o czym bardzo często sobie e, właściciele mieszkań nie zdają e, sprawy, e, to mieszkanie, w którym jesteście teraz, wynajmiemy za siedem tysięcy złotych, wystawione jest za siedem tysięcy dwieście złotych. Myślę, że wynajmiemy siedem tysięcy, siedem tysięcy dwieście złotych. Bardzo często, inaczej, zawsze wynajmiemy mieszkania w wyższych cenach niż właściciel nieruchomości myślał, że wynajmie. Więc nie martw się, ja zarobię na swoje piętnaście procent, a dodatkowo dzięki umówionym inspekcjom, które są kilka razy w roku, dzięki firmie sprzątającej, która dba o te mieszkania, także w trakcie na zlecenie najemców, którzy sobie tego życzą, dzięki właśnie takiej dbałości o szczegóły w doposażeniu, bo jak znam Handy Design, to w tym koszyku będzie jeszcze dużo takich dodatkowych elementów. O. Mamy biokominek, to mamy też paliwo do biokominka. Mamy dodatkowo taśmy do szczepienia firan zasłon, żeby to ładnie wyglądało. No i zdziwiłbym się, gdyby nie było kryształów, znając szefową Handy Design. Oczywiście tak, ma być ładnie, ma robić efekt wow, dużo kwiatków, dodatkowe elementy na balkon. Na balkonie mamy oczywiście gniazdko, żeby to jakieś elementy też wyposażenia, które potem zostają dla, dla najemcy, tak? Bo z jednej strony on ma się czuć, nie, słuchajcie, coś ten, ten, nie, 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 ten, ta lampa to jest do tego, tamten kominek jest elektryczny, a tu jest na taras taki kominek, wiem, bo mam w moim apartamencie w Sopocie podobny, gdzie sobie wlewacie to biopaliwo, bardzo fajnie, kilka godzin pijecie lampkę wina, whisky, wodę a, i macie super doświadczenie. Ten taras jest naprawdę bardzo dużo wart przy tym wynajmie, więc to są te detale. I teraz my, przejmując Twoje mieszkanie w zarządzanie, przygotujemy dla Ciebie taką, naszym zdaniem, listę doposażenia tych elementów, które warto, na których po prostu zarobisz ekstra w ciągu roku, jeżeli je dokupimy. Mieszkanie wynajmie się drożej, wynajmie się szybciej i będziemy potem dbali o to, żeby każdy z tych elementów, który jest skatalogowany, opisany, wyceniony, też był i działał należycie na, przez wiele, wiele lat. Tak się zastanawiam, co tutaj mamy jeszcze z takich Ok. A to dodatkowe e, lampy, lampy ścienne, które kinkiety, które też pewnie gdzieś tutaj handy mi doinstaluję, żeby to jeszcze lepiej e, wyglądało. E, Także moi drodzy, wiele osób kupuje mieszkania w Warszawie w celach inwestycyjnych, nie mieszka tutaj, potem znajduje przypadkowe osoby do zarządzania tym najmem. Poza tym wy bardzo często jako właściciele nieruchomości robicie za najemców rzeczy, których nie powinniście robić. Bo teraz to bardzo dokładnie prawo w Polsce stanowi, za co odpowiada najemca i no, niestety tego typu zniszczenia są po stronie najemcy. Trzeba było wziąć profesjonalną firmę, zadzwonić do nas, spytać, słuchajcie, mogę wam zostawić tak ten dywan, wypierzecie. My płacimy za tego typu usługę panu z sprzętem piorącym, odkurzaczem piorącym sto do stu dwudziestu złotych. Przyjedzie, wybierze te dywaniki, wszystko. A tak mamy tutaj stratę na szafa z Ikei pewnie ze dwa koła. Drzwi nie wiem, ale jak miał strzelać, no to pewnie z czterysta pięćdziesiąt sześćset złotych, w zależności od modelu skrzydło drzwi. Oczywiście mamy kaucję, więc pokryjemy to z kaucji. To też nie jest zmartwienie właściciela nieruchomości. No ale tak dbamy o te mieszkania, że nie możemy przepuszczać tego typu elementów. Ja wiem, że tam część to by zostawiła to, to jeszcze nie spada, tam przywierćmy na górze, żeby ta szafa się nie przewróciła. Nie. Jeżeli świadczymy pewien poziom jakby standardu, to dbamy o to. My nawet wymienimy na własny koszt wycieraczkę na zewnątrz, bo już minęło kilka lat i chcemy, żeby to wyglądało dobrze, żeby to było spójne, żeby każdy element... Zresztą jeszcze na chwilę zaproszę Was do, do sypialni. To mieszkanie chyba za dwa trzy lata, tak, nie pamiętam dokładnie, musiałbym sprawdzić tym, ale zobaczcie, ta półeczka um, przestaje dawać radę, gdzieś tam się tutaj rusza, nie wygląda to dobrze, e, więc już widzę, że mam nowe półki, które zostaną zamontowane w tym, w tym miejscu. Na tego typu sprzęt jak najbardziej, tak? Czy też na przykład rama łóżka, wszystko jest wysprzątane też pod spodem, wyczyszczony materac, o, a niech może schnie, zostawię, tak. Wyprane firanki, zasłony wywieszone, więc czy tak samo jeszcze na, na, na chwileczkę, tak. No, po prawej stronie mamy kinkiet, po lewej już nie mamy kinkietu, a to może tamte kinkiety są w to miejsce, tak. No, coś się z tym wydarzyło, tak, jakby najemczyni, więc musimy to wymienić, tak żeby ładnie to mieszkanie wyglądało. Jest dodatkowa szafa, więc jest dużo miejsca na przechowywanie Więc podsumowując, jeżeli nie chcesz się samodzielnie zajmować najmem, chcesz, żeby to ktoś robił za ciebie, żeby to robił dobrze, żeby minimalizował te trzy ryzyka, czyli nie będą dbali, nie będą płacić na czas, nie wyprowadzą się po ustaniu umowy najmu. Zapraszam do współpracy. Tu pod spodem znajdziesz dane kontaktowe z nami. Zajmujemy się takimi mieszkaniami od pułapu czterech tysięcy złotych do kilkunastu tysięcy złotych miesięcznie za wynajem. Też w tych dzielnicach takich centralnych, czyli od Żoliborza, gdzieś tutaj na początki Ursynowa i od Saskiej Kępy po nawet dalszą Wolę, Ochotę. Jeżeli chodzi o Warszawę, zarządzamy najmem wyłącznie w Warszawie. Te osoby, które chciałyby się nauczyć ze szczegółami, w jaki sposób to robimy, zapraszam na bardzo dobre szkolenie Sekrety wynajmowania, gdzie nie tylko dzielę się całą moją wiedzą, tymi drobiazgami, które są, ale dostajecie komplet dokumentów, wszystko, czego, z czego ja korzystam i dostajecie je na maila w otwartych plikach, czyli z wyjaśnieniem, w jaki sposób z tego, z tego korzystać. Warto ten jeden dzień zainwestować w szkolenie, czy to stacjonarnie tutaj ze mną spotkać się w Warszawie, te miejsca akurat bardzo szybko się kończą, czy online. Tutaj mamy nieograniczoną liczbę miejsc. Moim zdaniem warto przyjechać na spotkanie, ale nie każdy ma ochotę dopłacić jeszcze za przejazd, za kwaterowanie, czy też ma czas na te, na te podróże, więc wtedy ta wersja online jest ok. Standardowo gdzieś tak siedemdziesiąt procent osób przyjeżdża, trzydzieści procent to są osoby, które łączą się z nami online. Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do kontaktu. Bardzo chętnie ja i moi współpracownicy zajmiemy się Twoim mieszkaniem w Warszawie. Będziemy profesjonalnie nim zarządzać. Gdyby się okazało, że potrzebne są jakieś odświeżenia, jakieś zmiany, też to zrobimy. Mamy usługę Concierge Service. Tak naprawdę podpisujesz umowę, oddajesz nam klucze i my się tym martwimy za piętnaście procent od kwoty netto w skali roku. To jest nasze zmartwienie, to są Twoje jedyne opłaty za zarządzanie tym e, mieszkaniem, a cenę, którą uzyskamy, będzie wyższa od tej, którą Ty uzyskasz e, samodzielnie. E, mieszkanie przez to, że będzie zadbane, dłużej będą służyły te rzeczy, więc nie tracisz na tym, e, na tym pieniędzy. Jest wiele, wiele plusów, dlaczego warto jest oddać to mieszkanie sprawdzonej firmie w zarządzanie. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze nagranie i do zobaczenia.